Siemano, siemano, z tej strony i dzisiaj, słuchajcie, gramy w Stumble Guys i losujemy, jakiego koloru nie możemy doczekać. Zielony, dobra. Dzisiaj zagram pięć rund normalnych i nie mogę dotknąć zielonego właśnie koloru. Musimy się zalogować. No dobrze, no. Skopel. L. Skopel. Stumble Guys. No i no, no nareszcie. Dobra. Co ja nagrałem, jak ja nagrywałem filmik Stumble Guys, ale no. No nie. Mhm. Emotki. No i dobra. Tylko że sobie to odbiorę. No i lecimy. No i lecimy, nie?
I see hard. No tutaj zielonego nie ma, więc mogę sobie na spokojnie przejść. Ale P i P. Dobra, przechodzimy i tutaj czekamy, zanim inne osoby przejdą. Jak w ogóle kiedyś to się wydarzy. Dobrze, przejdź, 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 przejdź. Dobra, przechodzimy do następnej rundy. Tutaj też chyba nie ma zielonego. A nie jest. Może to, to się nie liczy, dobra? Bo to jest zbyt jasne. Oj, i na każdym filmiku zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili suba. I to zostawcie, nie? Bo, bo filmy są nie codziennie, ale są. Nie? Nie dotknąłem. Nie, no dotknąłem, dobra. Za trzy sekundy zacząłem. Jeden, dwa, trzy, dobra, lecimy. Kapła i kapła i i. No, na pięć, na, na pięć subskrypcji pokazuję twarz. Niech ktoś zasubskrybuje. No i wychodzimy.
No i na TikToku mnie możecie też obserwować. Jolanda. Busz. Ciekawe, co będzie na finał. Mam nadzieję, że nie Block Dash, chociaż Block Dash jest fajny, ale będzie zielony. Trzy sekundy się zatrzymuję, bo zapomniałem ustawić. Ale pech, jaki pech, Jolanda, nie przechodzisz. <coughs> Block Dash. Będę miał uszykowaną emotkę. Mam, mam. Dobra. Ty, ale nie spodziewałem się Block Dashu. Ale pech, jaki pech. Block Dashu jest zielony. Ty, w ogóle zielonego jeszcze nie było. Lepiej troszeczkę od... Dobra. Nie, nie, no nie, no ej. Nie, no to nie zaliczę, nie no. Dobra, cztery rundy jeszcze.
Odpalaj waść, kasztelana niepasteryzowane i na grilla racz waść wpaść.
Dobra, więc lecimy z kolejną rundą. Bo wiecie co, chyba... Nie no. Jak będziecie chcieli obejrzeć, to zrobię trzy. Czy pięć. Chyba zrobię pięć. Znaczy trzy. Jak no, no, zrobię do piątej i piętnastej minut. Nie no, do piętnastej minuty mi się nie uda. Uda trwało dziesięć minut. Jungle Roll, ty, co jest? Jakaś aktualizacja była? Ej, to się zalicza jako czarny. Bo to jest czarny. Ja tego nie zaliczam, bo to jest czarny. Ten ładnie tam zrobił tą mapę. Ty, no co to było? Co to było? Kto to przyszedł? Nie dotknąłem. <laughs> Dobra, przechodzimy. <coughs> Ty, tralalelo, tralala. Niech on mi... Dlaczego on mnie bije, no? Tung, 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 sahur, ta, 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 sahur, din, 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 dun, ma, din, din, li, li, la, li, la, orka, orka, balerina, balerina. Ej, dobra, dotknąłem, ale zginął. Super slide. No nie, no nie wiem. Dobra, idę normalnie.
Nie! Nie gadajcie na początku. Ja nie wierzę, widzowie. Nie no. Nie, już odpadłem. Nie przejdę. Nie gadaj, nie, nie, nie przejdę. A jednak się udało. Ale przechodzimy do następnej rundeczki. Nie, dobra, wiecie co? To będzie, to następna będzie ostatnia. Trzy rundy. Pamiętaj, nie zapom- ja zapomniałem, nie mogę dotykać zielonego. Ale nie dotykałem. Piki. Nie no, jest. Nie, tylko jedna osoba przechodzi. Aha, bo to jest finał. Ja nie wierzę. No ja nie przejdę. Jeszcze nie, nie mogę dotykać zielonego. Nie, tu nie było. Nie, nie było, nie było. Czy możecie napisać, bo mi się zdawało, że nie było. No. O, nie no, to te dwie rundy wystarcza, więc dziękuję za oglądanie. Cześć.